Kochany bracie, kochana siostro, najwyższy czas, aby zrobić rachunek sumienia mój wobec Was. Przepraszam tych wszystkich, których w jakikolwiek sposób świadomie uraziłam czymkolwiek. Jeżeli kogokolwiek skrzywdziłam w komentarzach, jakimkolwiek filmikiem, nawet złą myślą, osądem, proszę Was o przebaczenie i przepraszam. Jeżeli kogokolwiek z Was zaniedbałam, pominęłam, proszę o przebaczenie i przepraszam. Jeżeli ktokolwiek z Was czuł się lub czuje przeze mnie odepchnięty, proszę o przebaczenie i przepraszam. Pozwól, bracie i siostro, abym mogła tu i teraz wezwać woli Bożej do Twego życia. Pomaleńku poznając pisma Luizy Piccarrety, rozważając Słowo Boże, szczególnie ten fragment, w którym Jezus mówi o tym, że ten, kto pełni wolę Ojca mego, jest mi bratem, siostrą, ojcem i matką. Chcę powierzyć każdego z Was woli Bożej. Woli, która jest najcudowniejszym darem dla nas. Woli Bożej, w której nikt z nas nie zostanie pominięty. Woli Bożej, która jest najświętsza, pełna miłości, Kocham Ciebie, Boże Ojcze, który z woli Bożej, z woli swojej stworzyłeś każdego z nas na Twój obraz i podobieństwo. Kocham Ciebie, Jezu Chryste, jedyny Synu Boży, Człowieku i Boże, który zbawiłeś każdego z nas i zbawiasz nieustannie i pragniesz zbawienia. Kocham Ciebie, Jezu Chryste, który we wszystkim wypełniłeś wolę Bożą. Kocham Ciebie, Duchu Święty, który jesteś najświętszym natchnieniem, darem dla dusz, tym, który uświęca, który modli się, który pragnie, byśmy żyli w woli Bożej, ją wypełniali, ją pokochali. Kocham Ciebie, Maryjo, Córo Boga Ojca, Mamo Syna Bożego i oblubienico Ducha Świętego, Ciebie, która najdoskonalej ze stworzeń wypełniłaś we wszystkim wolę Bożą, całkowicie rezygnując z woli Twojej ludzkiej. Bracie, siostro, wołam. Przybądź, wolo Boża, do subskrybentów. Przybądź, wolo czysta, wolo najświętsza. Przybądź do moich braci i sióstr. Przybądź, wolo Boża, do ich serc. Wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich dusz. Wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich ciał. Wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich krwi. Wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich narządów, do oczu, do uszu, do ust, do oddechu. Wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich cierpień. Wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich chorób. Wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich lekarzy. Wypełnij ich. Przybądź, wolo Boża, do ich badań.
prowadź je. Przybądź, wolo Boża, do ich dłoni, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich stóp, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich umysłów, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich zniewoleń, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich nałogów, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich ran, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich relacji, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich uczuć, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich małżeństw, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich rodzicielstwa, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich małżonków, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich dzieci, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich krewnych, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich samotności, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich rozpaczy, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do utraty nadziei, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich zwątpień, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich problemów, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich finansów, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich długów, poprowadź je. Przybądź, wolo Boża, do ich kredytów, prowadź je. Przybądź, wolo Boża, do ich wydatków, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich zakupów, wypełnij je. Przybądź, wolo Boża, do ich codzienności, wypełnij ją. Przybądź, wolo Boża, do ich posiłków, wypełnij ich. Przybądź, wolo Boża, do ich odpoczynku, wypełnij go. Przybądź, wolo Boża, do ich pracy, wypełnij ją. Przybądź, wolo Boża, do ich pracodawców, wypełnij ich. Przybądź, wolo Boża, do ich współpracowników, wypełnij ich. Przybądź, wolo Boża, do ich czasu, wypełnij go. Przybądź, wolo Boża, do ich woli, Wypełnij ją, przybądź wolo Boża do ich modlitwy. Wypełnij ją, przybądź wolo Boża do ich postu. Wypełnij ją, przybądź wolo Boża do ich życia. Wypełnij ją, przybądź wolo Boża teraz do nich. Przybądź wolo Boża do całej ich przyszłości. Wypełnij ją, przybądź wolo Boża do nich w godzinie konania. Wypełnij się, przybądź wolo Boża do ich przyjaciół i nieprzyjaciół. Prowadź ich. Wypełnij, wolo Boża, całe ich jestestwo, człowieczeństwo, naturę dzieci Bożych. Niech odtąd nikt nie pełni woli swojej, lecz żyje w woli Bożej i ją wypełnia we wszystkim na wzór Niepokalanej. Amen.
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący, a miłości bym nie miał, a miłości bym nie miał, byłbym niczym, byłbym niczym, byłbym niczym, byłbym niczym. Gdybym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice, a miłości bym nie miał, a miłości bym nie miał. Gdybym miał taką wiarę, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, a miłości bym nie miał, byłbym niczym, byłbym niczym, byłbym niczym, byłbym niczym.
Gdybym rozdał na jałmużnę całą mą majętność, a miłości bym nie miał, a miłości bym nie miał. Gdybym wydał moje ciało na spalenie w ogniu, a miłości bym nie miał, a miłości bym nie miał, byłbym niczym, byłbym niczym, byłbym niczym, byłbym niczym. Amen.